Chcesz kupić sobie nową grę? Kupuj tanio i bezpiecznie na Enebie. Tysiące gier w najniższej cenie. Koniecznie rób zakupy, korzystając z naszego linku Zająca, który przeniesie cię do świata najtańszych gier. Nie bądź amebą, kupuj na Enebie.
Agirato, konnichiwa, shalom, salam alejkum, jak to mawiają na japońskim. Aha, poczekajcie, bo wy gry nie widzicie. He, taki śmieszek zajęczy. Proszę bardzo, zając wam nawet dał Shoguna w tym odcinku. Niesamowite, no bo podczas gameplayu z Shoguna będziecie widzieć Shoguna. <laughs> Ale że wyborny, mało śmieszny żarcik mi przypadkiem wyszedł. Nie, a tak poważnie, to musimy sobie zadać pytanie, musimy wspólnie odpowiedzieć. Wy będziecie odpowiadać w komentarzu, ja będę teraz się zastanawiać. Czy my kontynuujemy tą serię, czy my ją troszeczkę zmieniamy? Po pierwsze, znaczy no głównie jest problem tego typu, że weszliśmy w posiadanie niewyobrażalnych ilość pieniędzy, które zaburzają całkowicie balans i tak naprawdę większe wyzwanie podczas tej rozgrywki. No bo mając 20 tysięcy na turę od tak i to będzie się rosnąć, tak będzie śnieżna kula się toczyć i będzie ten wzrost geometryczno-wykładniczy szybujący, z każdą turą będziemy coraz więcej zarabiać, no bo będziemy wykorzystywać to. Więc albo przerywamy kampanię, no bo zrobiło się za łatwo. Pytanie do was, co my z tym robimy, więc odpowiadacie w komentarzach, a zając kmini teraz. Czy albo przerywamy, porzucamy kampanię. To jest pierwsza opcja, no bo się balans troszeczkę zepsuł. A czy całkowicie rezygnujemy z japońskiej floty handlowej i tylko możemy pływać na naszych okrętach handlowych? Czytaj, te wszystkie łupinki wywalamy, no ale to niewiele da, no bo my zaraz znowu będziemy mogli kolejne rekruty. Co tu się buduje? Więc to jest jeden sposób, że pozbywamy się floty handlowej. No nie możemy całkiem się pozbyć floty handlowej, bo wtedy w drugą stronę zniszczymy balans, ale pozbywamy się japońskiej floty i tylko na naszych możemy handlować. To jest pierwsza opcja. Druga opcja jest taka, że handlujemy dalej na potęgę, ale wypowiadamy wojnę wszystkim daimyo po kolei. Wypowiadamy wojnę wszystkim daimyo po kolei, jakie widzę. Cały czas będziemy wszystkich atakować. Odkryjemy jakieś daimyo, od razu atakujemy. Wszystkie, mamy permanentne wojny z całą Japonią i odgrywamy scenariusz, że Japonia się zjednoczyła, żeby pokonać Portugalczyków, którzy najechali ich święte wyspy. No bo w końcu zdali sobie sprawę, nie wiem, tam szoguny, cesarze w Kyoto ogarnęli zagrożenie i zmobilizowali pospolite japońskie ruszenie samurajskie, aby wyrzucić. Więc my sobie czerpiemy, ile da się handlu, ale jednocześnie walczymy z wszystkimi dookoła. Bo na razie to takie dzieli rządź, nie? Z jednymi daimyo się przymierzamy, z drugimi walczymy. Także to jest pytanie do was, takie trzy opcje, żem obmyślił. Czyli, że przerywamy kampanię, robimy coś innego, bo się za łatwo zrobiło. Przy okazji tak już pograliśmy trochę tej modyfikacji. Druga opcja, że rezygnujemy z floty handlowej, tylko zostawiamy sobie naszą handlówkę. W sensie z japońskiej floty handlowej rezygnujemy. I trzecia opcja, którą wymyśliłem, to że atakujemy wszystko. No i być może ta nawała armii i flot spowoduje, że wyzwanie będzie na tyle duże, że te 20 tysięcy szekli, które teraz zarabiamy, to będzie za mało. W sensie, że mało, mało, a nie mało. <laughs> Hehe, czaisz, mały śmieszny żarcik. Nie tak to robimy w Chinach, mój panie. Ciekawe, czy chińskiego dworaka dostaniemy. Kto pamięta chińskiego dworaka?
To bardzo dobrze. Chiński dworak może być tutaj i on wtedy ci powie, nie tak to robimy w Chinach, mój panie. No, także dajcie znać w komentarzach. My jeszcze ten odcinek zagramy normalnie, bo tutaj postaramy się zabezpieczyć sobie wyspę i na razie nie będziemy gdzieś tam dalej puszować. Myślę, że tego punktu handlowego też nie będziemy zdobywać, ale sobie powoli się rozstawimy. Mamy 12 tysięcy i blokuje nas troszeczkę... Blokuje... Halabardy już możemy stawiać. Blokuje nas, że tak powiem, możliwość zdobywania ryżu, aby rozbudować wyższy poziom, aby rozbudować więcej budynków. Przypomnijcie mi tylko, co my badaliśmy ostatnio. Właśnie, my za 3 tury wybadamy ryży i faktycznie będę starał się stawiać więcej kapliczek. No bo stawiałem markety, nie? Markety to główne źródło zarobku w Shogunie. Wtedy jeszcze nie wiedziałem. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, że handeli tak zepsuje balans. A to wszystko dlatego, że chciwie chciałem sobie zagrać bitwę morską i ogarnąłem, że te łupinki handlowe my możemy przyjmować.
殿、ご命令を。
Chciwość zająca nie zna granic. Dobra, skipniemy turę i zobaczymy. Także koniecznie dajcie znać w komentarzach, co robimy z tą serią. Co byście chcieli, żebyśmy zrobili. 3 opcje do wyboru. Brać, wybierać i niczego nie żałować.
上様、ご 中心申し上げます。
Raz, dwa, trzy. W sumie jak tak patrzę, jakbyśmy wszystkim... Jezus, flota i koiki, jakbyśmy wszystkim wypowiedzieli wojnę i te floty by wszystkie do nas popłynęły, znaczy oni też by między sobą pewnie trochę walczyli. To byłby tego problem typu Benz, że... Oj, tu będzie rebelia. A daj pana Metsuke Sasashimi Dashashimi. O, no i Metsuke rozwiązał problem, tego Metsuke wrzuć tutaj, ja tu zapomniałem, że my kolejnymi Metsukami biegniemy. Faktycznie możemy ninja biernie levelować i rzucać ich do armii, wtedy będą sobie biernie levelować i nie będzie ryzyko, że gdzieś tam spadną z murów. Ale wiecie, no nie po to mamy ninja, żeby siedział nam w armii. Serio, ty nie dojdziesz. Co wy rekrutujecie? Nie wiadomo co rekrutujecie, nawet jakby to byli samuraje, to byłaby piw-paw. Co prawda trochę obite, ale baby. A reszta na razie chillera, utopia.
着実に進め。
Do Korei się niestety nie udamy pohandlować.
他に何もないの ですか。
Tu jest kolejny milion statków handlowych, które myślę, że nasze dwa okręty wojenne z chęcią by przetolyły.
はい、上様。
31 tysięcy, 17 tysięcy na następną turę. Dzień jak co dzień. Shalom, salam alejkum. W następnej turze dużo wydamy, bo będą za dwie tury. Bo wszędzie będziemy, dosłownie wszędzie będziemy upgrade'ować. I będziemy upgrade'ować farmy. Tak. A tu niestety i market, i zamek na wyższy poziom konsumuje jedzenie, więc nic z tym nie zrobimy.
でし
Ale możemy co nieco pobawić się agentami.
見極め。
Ninja, jest to daimyo, nie? Pod agentów. Kiedyś zagramy sobie tym daimyo pod agentów na legendarnym poziomie trudności i spróbujemy wygrać kampanię. O, fajnie.
いかにいたしましょ
Nasz ninja zakończył misję powodzeniem.
う。わかりました。
Teraz nasz kapłan jezuita. Oj, nie było cutscenki. Myślałem, że będzie jakaś cutscenka na nawracanie. Próbujemy, może striggerujemy tutaj bunty.
Co oni mają? Zerowy public order?
殿。
Jakieś dziwne podsumowanie. Spróbujemy za...
お呼びで。
O, misjonarz awansował.
それで私の役目。
Great success. Pokaż tego misjonarza. Co my tutaj mamy? Samuraj, +1 do nawracania prowincji albo +1 do zadowolenia. Daj, oba są dobre. Oba są dobre. Oba są dobre. Ale weźmiemy +1 do nawracania podczas prowincji. A tutaj machniemy sobie... Na pewno +1 do nawracania prowincji. I to na przykład moglibyśmy sobie zboostować drogę Chi kosztem nawracania. Nie chcemy tego. A zasięg ruchu na mapie kampanii dla armii to by było spoko. I +1 do nawracania armii. Na razie ładuj sobie w nawracanie prowincji. Zobaczymy, jak tobie pójdzie. I tu mamy jeszcze jednego agencina.
殿のしもべでございます。
Sabotaż, sabotaż, 50%.
道具を用意し。
I również misja zakończona pełnym sukcesem. Great sukces.
御意。
I awansował. Pdzium.
生死統一お呼びでしょ
Hehe. Piękna animacja awansu agenta. Weźmiemy +1 do wykonywania zamachu. Spróbujemy z niego zrobić łaszaszyna. Także tutaj ładuj w łaszaszyństwo. Zaraz będziesz biegał i szukał jakichś czelów do łaszaszyństwa. Ha, rebelianci się striggerowali. Patrzcie, dwóch agentów. I striggerowaliśmy bunty chrześcijańskie.
う。いかにいた しましょ
<laughs> Proszę bardzo, jeden misjonarz, jeden aszaszyn i bunty chrześcijańskie wybuchły na prowincji z Unimi.
う。殿。仰 せのと、仰せの殿。
Dobra, to jest ich stolica.
それでお 随 意のままに。
Zobaczymy, czy uda się ich tutaj o 8% chrześcijaństwa.
今すぐ。
Bardzo dobrze. Bunty wybuchły. Nas tu w ogóle nie było, to tylko agenci. Wasza ludność sama się zbuntowała. Wasza ludność sama się zbuntowała, a nasza armia podchodzi pod chyba ostatnią, tak, to jest daimyo i generał, dwie świty samurajskie. Panie Lionelo do Sousa, proszę poprowadzić szturm, 140 straconych, ale ostatnia prowincja zdobyta. I to nie, oczywiście pokojowa okupacja. Jesteśmy znanym klanem. Ej, zaraz chyba wszystkie daimyo się i tak na nas rzucą, bo już mamy bardzo wysoki poziom Yari Drill. Ta prowincja nic nie ma, to dosłownie tutaj nic wartego uwagi nie ma w tej prowincji. Weź to rozwal, machniesz kościółek. Takie nam cztery europejskie okręty handlowe się wybudowały. Sobie zaparkujemy tutaj. I kiedy przyjdzie co do czego, flota portugalska upomni się o handel kotonem, bawełną. Z Koreą właściwie. W Korei się bawełnę uprawia? Oni tam mają w ogóle klimat możliwości do uprawiania bawełny? Ciekawe. Nigdy nie słyszałem o koreańskiej bawełnie, ale może z Chin importują czy coś. Także spoko, skipniemy turę. Zostało nam jeszcze tylko bungo do zajęcia i będziemy mieli całą wyspę pod naszą kontrolą.
Mamy. Nauczyliśmy się sztuki uprawy ryżu. Gdzie to są technologie? To są technologie. Więc będziemy mogli robić lepsze farmy. Teraz z wielką chęcią byśmy poszli w... No pewnie chyba lepsze jednostki, nie? Albo bombardy portugalskie, muszkieterzy. Ty, może muszkieterzy. Atak przez fire. W sensie fire nie, że łogień grecki pochodnia, tylko fire, że piw piaf. <laughs> Haha, kolejny mały śmieszny żarcik. Dobra, zróbmy. Zróbmy, bo to będzie dla nas unikalna technologia. Chyba bardziej już się skupimy na tym drzewku. Mamy ryż, mamy produkcję ryżu rozbudowaną. Tak, więc teraz będzie każde dodatkowe +1 do produkcji i powiedzmy 150 szekli. Także wszędzie, dosłownie w każdej prowincji przebiegamy, tu od razu kościółek postaw. Pierwszy kościółek na tej wyspie, bo poza tą naszą początkową wyspą to nigdzie kościółków nie stawialiśmy, no bo wszędzie liczyliśmy na szekle. A tak to gdzie się tylko da stawiamy poletka ryżowe, a tu już widzę, że było poletko ryżowe na wyższy poziom. To nam da dużo jedzenia, a dużo jedzenia pozwoli nam zupgrade'ować tych Higo się rozbudowało. My tutaj co potrzebowaliśmy do rekrutacji? Yari Drill Yard. Ok, Yari Drill Yard to jesteś ty. I będziemy mogli mieć kawalerię szturmową, proszę państwa, więc od razu to rozbudujesz. Potrzebuję kamienia. Kamień trzeba będzie gdzieś znaleźć w Japonii. Nie, wszystkie farmy? Tak, te farmy będą się upgrade'ować 5 tur. Długo, długo, ale na spokojnie, powolutku. Chillera utopia, nie śpieszymy się. Została ostatnia buntownicza prowincja, przesyłamy sobie Metsukę, żeby nadzorowali, tego już ustawimy pod tą prowincją. Wy może jeszcze jedną turę sobie pochillujecie, co by zimą się nie przedzierać. Może myślę, że nawet jak się skończy zima, to ruszymy dopiero na zajęcie bungu. A teraz powolutku, na spokojnie, nie śpieszymy się. Nasz ninja awansował, bo znowu może dostać tego fugu szefa do krojenia tej ryby fugu. Ona jest chyba trująca w ogóle, nie? Jak się w dużych ilościach je... Nie wiem, Japończycy czy tam ci Azjaci wszystko zjedzą. Albo plus 10% szansy, że uniknie wykrycia, kiedy misja zakończy się niepowodzeniem. A ciebie może zrobimy pod tego, pod agenta sabotażystę. To może daj to do wykrycia. I tutaj będziemy ładować sabotażowe rzeczy.
殿 に神 のご加護。
Jak tutaj kapłan ma wzniecanie rewolty? Możesz zdemoralizować armię za darmo. Albo wzniecić rewoltę za 54. Dobra, levelujemy, tylko... O.
休 ん で祈りを捧げましょう。
Ty, a bo to dosłownie respi armię! Ja myślałem, że to tylko podburza ludzi. Aha!
それで 私の役目
Ej, to jest przegięte.
Serio? Wow! Wow!
何なりとお申し付け。
Sabotaż armii. Ty jesteś pod asasyna, nie? Sabotować... Ty, tu na dziedzica mógłbyś za 60% asaszynować. Ale spoko, na razie zrobimy sabotażu i bramy.
探し ております。
Dobra, dobra, levelujesz sobie, ładnie, ładnie ci agenci działają. Ty, no... I powiem wam, że to są samuraje z Yari. No w teorii on się obroni, no nie wierzę, że ta armia to zajmie, ale to jest gigamocne ci agenci. To gigamocne jest. Skipujemy turę. Jakby byśmy mieli 5 takich kapłanów i wszyscy by chodzili i sabotowali, respili te rewolty, już te daimia by padały jedno po drugim. Jomona jaką armią przyszła, ale dobrze, dobrze, jak się te daimia tam pojednoczą, zrobi kilka dużych, to będzie ciekawszy pojedynek. Handel przerwany z Mori, no Mori to my trochę sabotowali. Z Ikojeki moglibyśmy handlować, no ale nie będziemy handlować, czekam na waszą opinię. Czy wypowiadamy wojnę tym wszystkim daimiom, czy rezygnujemy z handlu, czy co my robimy.
もう 良いじゃと。
Jak wy jesteście zadowoleni, minus 5, no to trochę dużo.
我 が一族のために戦おうぞ。
Troszeczkę dużo jak minus 5.
それは無理じゃ。
Nawet całkiem sporo bym powiedział. 52% na udany zamach. Zobaczymy, jak wygląda zamach. Cutscenka. Jeszcze nie widzieliśmy zamachu cutscenki. Oho. Przeskoczył przez mur. Udało mu się. Tutaj El majestatyczny szogun sobie podziwia balkonik. Oho. Jak go wyśmiał. No dobra, ale przynajmniej przeżył. Przynajmniej przeżył i zdobył cenną lekcję o tym, jak kapłan nasz jezuicki striggeruje rewoltę.
こ れは殿。休ん で祈 りを捧げましょう。
Czyli co, tam znowu wybuchła duża armia, tak? Tu jest złoto? Czy to jest kamień? Nie, to jest złoto. To jest kamień. To jest złoto, bo świeci. Potrzebuję kamienia wbrew pozorom. Bardziej od złota potrzebuję kamienia. Takie to czasy nastały. Dobra, skipujemy kolejną turę. <laughs> Zawsze mnie bawi. Wzmocnienie naszych granic. Zrekrutuj jednostkę w prowincji Higo. Plus 2 do defensywy dla wszystkich jednostek. Higo jest tutaj. Mordeczko, rekrutujemy. Rekrutuje się właśnie kawaleria, powiem więcej. No zrobię jeszcze tych konnych akebuzerów, ale potem to my będziemy robić kawalerię szturmową. Oj, będziemy robić kawalerię szturmową. To jest potężna armia, która jednoczy wyspy japońskie. To jest jakie daimyo? Yamana. No, potężna horda Ashigaru. Potężna horda Ashigaru. No jakby nie da się ukryć, że troszeczkę im pomagamy, sabotując ten klan Mori za pomocą naszymi agentami.
殿、何な りと お申し付け。
Ja po prostu chcę tych agentów sobie polewelować. A który był pod te asaszyny?
Ty byłeś pod asaszyny. Spróbuj zaszaszynować. Za 650 ostatnio ci się nie udało. W mieście, to teraz armię w polu, w obozie. Tylko nie nadepnij na żadnego śpiącego samuraja. Widzę, że śpią w zbrojach. Troszeczkę niewygodnie musi być. Oho. Tam była chyba właśnie okazja, żeby go złapał. <laughs> No cóż, jest jak jest. To przypał. Głupia sprawa. O cholipka. Dobra. Jedno przeszedł. Tu siedzi sobie Shogun Daimyo, jego ekscelencja.
我が軍を上回っており
Pokazuje, gdzie wybuchły rewolty chrześcijańskie.
我らの兵は攻撃に備え、陣を整えております。
<laughs>
殿のお許しあらば。
Oho. Ty, udało się. Perfekcyjna robota. Ciekawe, czy nowy asasyn w Japonii tak będzie wyglądał.
殿、
No dobra, udało się, ninja awansował. Świetnie, możemy coś zrobić. Demoralizowanie armii, 58% szans.
それはできません。
Zdemoralizowałeś tą armię. Czyli co, mają pewnie niższe moralki. A ty co jeszcze możesz tej armii zrobić?
ご 命じ。
Możesz ją sabotować.
道具を殿、で きません。
Dobra, nie udało ci się, ale przeżyłeś, mucho importante i nasz Assassino awansował.
お呼びでしょう。
Jednego perka sobie tu władujemy. Potem znowu masz jeden pusty i dopiero na tym poziomie byś dostał jeden kolejny perk. No dobra, na razie zostaw. A tu mamy kościółek i my ten kościółek rozbudujemy. Czy kościółek pobiera ryż? Nie. Kościółek nie pobierze ryżu, więc od razu go rozbuduj. Niestety nie możemy kolejnego kapłana sobie machnąć.
どう ぞご命令を。
Na razie trzymamy oblężenie. Kolejny oddział kawalerii możemy wam podrzucić. Jesteście na razie zadowoleni. Tu się masowo rekrutuje armia. Tu mamy drugą flotę rozstawioną, także dajcie tylko znać o wojnie totalnej i wszystkich atakujemy. No chyba że macie dość szekli i handeli handeli, jeżeli chodzi o tą serię. No, pamiętajcie, handeli handeli nigdy za wiele. Pokaż, jak tam wygląda nasza ta. Wy macie stanowiska, mamy dwóch ziutków. Jakby nam Sousa, nie daj zając, gdzieś tam się przewrócił w trakcie kampanii, to ma go kto na szczęście zastąpić. Tu widzę, że byłyby kolejna prowincja pod flotę. Mamy drewno, moglibyśmy zrobić jakąś inwazję na tą mniejszą wyspę. O proszę, wyszli do nas. Trochę na to liczyłem, że do nas wyjdą. Mają Ashigaru z Yari i dwie świty samurajskie. Natomiast my mamy naszą nową broń. Mamy naszych konnych akebuzerów, a on nie ma łuczników. A to oznacza, że szykuje się pyszna bitwa, gdzie nasi konni, chciałem powiedzieć łucznicy, gdzie nasi konni strzelcy będą no strzelać w przeciwnika, tak? I będą się wycofywać. Dobra, nasza armia tutaj niewielka, która blokowała to miasto gdzieś tam, o tu jest to miasto. Tu jest wielka armia Washigaru, znaczy wielka armia Washigaru, obrońcy plus samurajowie.
Tu podeszły nasze posiłki, świetnie. To mogą, powiedzmy, zabezpieczyć tą flankę. Nie ustawiamy ich w kwadratach. A konni strzelcy, pokaż w ogóle, jak wy wyglądacie. Nasi konni strzelcy nie mają tych sukienek, czyli kropierzy. Dobrze, że się mi przypomnieli, bo ja zapominam takiego nazewnictwa. Pokaż tą kawalerię. Pokaż tą kawalerię tych konnych akebuzerów. Ty no, ale takie karabiny na plecach to dosłownie takie flinty mają. To aż na akebuzera nie wygląda chyba. Ale dobrze, dobrze. Nasza kawaleria. Pięknie. Zobaczymy potem, jak nasza kawaleria szturmowa będzie wyglądać. Macie jakieś umiejki? Macie możliwość szybkiego przeładowania i możecie zsiąść z koni. Ty, a ja wam mogę wydać rozkaz strzelania w oponenta? Czy wy musicie... Aha, wy z koni nie strzelacie, wy musicie zejść z tych koni. Jacie, to ty mi teraz to mówisz? Ja myślałem, że wy możecie z tych koni prowadzić ostrzał. Bo nie mogę wam wydać rozkazu ataku strzelania, tylko możecie szarżować. Nie strzelicie, nie? Okej, to szybko na górę. Hop, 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 hop. To zmienia postać Rzeszy. To bardzo zmienia postać Rzeszy. Zmieniamy też układ naszego rozstawienia. No dobra, po prostu są mobilni akebuzerzy. Ich jest chyba troszeczkę mniej niż normalnie w oddziale. Bo normalnie ich jest 90, tu mamy 60, ale mamy niby szybką, znaczy możliwość szybkiej relokacji jednostki. Coś jak Konni Dragoni? Konni Dragoni, no tak, Konni Dragoni w Empire'ze. Też byli w sumie zwykli strzelcy, tylko mogli szybko się transportować. Dobra, no to co wy, zsiadacie z tych koni. Cyk, wrzuciliśmy was na górę. Tu się rozstawiacie. I teraz możecie prowadzić ostrzał. To troszeczkę chyba niżej musicie zejść. I tak samo... Wow! Ale strzelają! I nie macie przyklęku, tak? Po prostu strzelacie tak, jak staliście. Bitwy w Shogunie są za krótkie. Bitwy w Shogunie są za krótkie, żeby to dobrze wykorzystać, ale to by była fajna, ciekawa jednostka. Dobra, wy robicie nie mur z Yari, po prostu formację pekinierów. Nasi strzelcy niech prowadzą ostrzał. Bardzo dobrze. Możecie sobie szybkie te przeładowania odpalić. Generałowie z tyłu, chillera utopia.
My lord! A glorious victory will soon be yours!
I klasyczny pojedynek, póki co, nasi pikinierzy kontra Yari. Mam nadzieję, że dajemy troszeczkę czasu. Troszeczkę się nawet podkładamy, nie wykorzystujemy w pełni naszych możliwości i dajemy czas, żeby te daimia w głąb Japonii przygotowały sobie potężne armie, które będą wyzwaniem, no bo jak mamy znowu masakrować hordy chłopów, to nie po to my tu przypłynęli. My tu przypłynęli po wielkie zwycięstwa. O kurde. Po wielkie zwycięstwa naszych czasów. Wielkie zwycięstwa naszych czasów. Dawajcie, bo Sousa zagrożony. Inspiruj. Przegrupowanie. Strzelasz? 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 Strzelaj tu. Na razie będziemy bejtować.
Możecie ich ścigać, zezwalam. No i... Dobra, część walczy wręcz, część atakuje, to mi się podoba. Z szabelkami. Teraz niech nasz generał zaszarżuje, tu nasza piechota wchodzi. Pewnie samuraje bronią, nie? Yari, samuraje, ostrzał. Szarża kawalerii! Naprzód Polacy, uderzać husaria! No i tak właśnie Motłoch na Ukrainie w 1648 roku był rozjeżdżany przez naszą husarię. Tak było. O, pięknie. Pięknie. Dobra, bo jeszcze sosy traficie. Odwróć się. Jak sobie nasi pikinierzy radzą w walce z samurajami? Aha, właśnie tak. Kurde, no za krótkie są te bitwy. Shogun jest piękny, ale troszeczkę... Nie wiem, przydałby się jakiś taki mod, który go tam podrasowuje, poprawia. Dłuższe bitwy. Jednostki nie są aż tak papierowe, no ale to by się równało dłuższe bitwy. Dyplomacja lepsza. Przede wszystkim. No i to w sumie takie trzy rzeczy najważniejsze, bo rozbudowa tych miast spoko, niby kafelki, ale te kafelki takie w przyjemny, nie bardzo agresywny sposób. Dobra, wzmocnij. A my nie zaliśmy tej wioski. To dosyłamy posiłki, ja im dał się wycofać. A to był błąd. A to był błąd. Dobra, zajęliśmy pokojową okupację, chociaż moglibyśmy wyzwolić Otomo, to pierwsze chrześcijańskie daimyo, grywalne w ogóle. Pokojowa okupacja, to my jesteśmy chrześcijanami, to my dyktujemy warunki. Wow, a tu wszystko poniszczone. Macie dojo łuczników, od razu możecie to w sumie zniszczyć, nie potrzebujemy. Farmy, drogi. Portugalczycy przynoszą rozwój dróg, farm i miseczek z ryżem. Mamy 3 nadwyżki żarcia, więc myślę, że możemy też rozpocząć rozbudowę naszych fortec w kluczowych miastach, prowincjach. Na pewno Buzen rozbudujemy. Na pewno Satsumę rozbudujemy. Wiem, że ona jest daleko, ale ona ma te kluczowe budynki do rekrutacji jednostek, więc to ewentualnie jakieś nowe koszary czy coś wrzucimy. A więc też rozbuduj fortecę w tym mieście. I nie wiem, czy w Goto nie powinniśmy naszej stolicy rozbudowywać? Rozbuduj naszą stolicę, bo to będzie zabierało po jednej żarcie, więc idealnie poza tym za dwie tury się skończą upgrade'ować farmy. Tu przeprowadziliśmy kolejne, że tak powiem, działania naszych misjonarzy. Szekle się zgadzają. Za 4 tury będzie nowa technologia. Będziemy mogli wytwarzać proch, bardzo dobrze, w Japonii, a nie go sprowadzać, importować naszych jednostek.
Bombardy, muszkieterzy. Nie wiem, czy muszkieterzy zastąpią akebuzerów, czy jak to będzie, czy to będzie nowy rodzaj jednostki. To jeszcze przydałoby się możliwość rekrutowania bombard lepszych. Nie wiem, czy one się wykluczają, czy o co chodzi. Tu mielibyśmy karawelę. O, to też przydałoby się zrobić. To też przydałoby się zrobić. Ile mamy w ogóle tempa badań? To da się zobaczyć jakoś. 52%, a tego tu mamy 50%. Kościółki mogą nam przyspieszać. Tu mamy chyba budynek, który nam przyspiesza badania. Ale to na razie tyle chyba. Znajomy końca tury? Nie, znajomy końca tury będzie w kolejnym odcinku, także przypominam pytanie z początku, co robimy z tą serią, czy ją porzucamy i robimy coś innego, bo się zrobiło za łatwo, a już sobie przetestowaliśmy, zobaczyliśmy modyfikację. Czy rezygnujemy totalnie z handlu tymi japońskimi łódkami i tylko bazujemy na naszych łódkach? Czy wybieramy trzecią opcję, w następnej turze wypowiadam wszystkim wojnę, wszystkim kogo widzę, wojna totalna, wszystkich naraz, wszystkie floty, wszystkie armie, wszystkie prowincje, wszystkie daimia. No i ciśniemy Japończyków, aż znajdziemy się w Kyoto. Także co, tutaj wam podziękuję za uwagę, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Dziękuję wszystkim, którzy oglądali do końca. No i do następnego. Cześć, cześć.